Powalony!
O, brawo. <laughs>
Jest jeden, wyskoczył na okno. Tutaj był. Kurwa mać.
Trafiłem ty!
Nie, nie.
Kurwa!
Zabiłeś go? O ja pierdolę, ty, faktycznie.
Przez okno tym trafiłem!
Ale zabiłeś jednego i mi dobiłeś gościa. Znaczy nie, no nawet nie wiem, czy dobiłeś, bo ja nie mam killa. Ty masz killa.
Dawaj, wchodzimy tam.
Nie ma bio.
Troops in contact.
O fuck!
Ho fatto un volo. Madonna.
Ile to jest broni.
O, auto z koroną.
Effective shot.
Brawo, o ja cię.
Jeden jest na górze.
Enemy soldier incoming.
Dobra, jeden zabity. Ja muszę się leczyć.
Drugi leży.
UAV overhead.
Tak, mam zrzut.
Powalony!
Ja pierdolę.
Powalony!
Ej, powa.
Podnieś się, możecie.
Mask.
Dobra, leży.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
No kurwa, ja asystę dostałem.
Jeszcze jest jeden przy tym.
Ej, zeskakuje ktoś. Powalony! Debil.
Pomagałem, pomagałem.
Brawo! Dziękuję. Dobrze, ej, nie mam ammo.
Brawo.
O Jezus, ciśnij. O, pięknie. Biegną na stację pożarną. O Jezus, leży jeden, dawaj, zajeb. Brawo! Sztos.
Może one
Eliminate all targets in the AO. Objective is to eliminate the bounty target.
O, gościu!
O, już da. U mnie jest drugi.
No to tak.
Got your back, mate.
Dobra. Brawo.
Powalony.
Drugi jest na górze. Nie da się przez to strzelać do niego, kurde. <laughs>
Bounty target is down. Well done.
Łajza.
Wiedziałem, no.
O, fajnie, fajnie.
Chyba dostał jeden.
Leży. Drugi leży.
Friendly recon's online.
UAV entering the AO. Enemy UAV overhead. Enemy team tracking
No nie. Dobra, leży.
Bounty target is down. Well done.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Idę.
Enemy marked.
Kurwa. Bez kewa, bez kewa. Podnoszą się, podnoszą się.
Idę, podchodzę spokojnie.
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Nie żyją.
Możemy się odbić do prawej.
No jest tam niedaleko.
Enemy dropping into the Be advised, UAV is bingo fuel.
O, tu ląduje.
RTB for resupply.
<laughs> Śmiali się. Jest na górze. Dwóch.
Mark the target.
Jeden leży. Aj! Strefa będzie szła zaraz.
Tak, idziemy.
<laughs> Nie no, trzeba tych gości z tego budynku chyba dojechać najpierw. Na pewniaka trzeba w nich wjechać, mi się wydaje. Idę bardziej od lewej. Jest jeszcze na lewym.
Let's head for the safe zone.
Powalony. Brawo. Brawo. Dwóch.
Final deployment is making ready. Closing fast. Gas is inbound.
Leżą.
Biegają tutaj.
Powaliłeś?
Powalony. Ale z dołu dostał, ale z dołu dostał.
Nie żyje?
Tu szukajmy.
Grenade out!
Skąd?
Fire!
Only 5 left.
Gdzie jest ostatni?
Nie wiem właśnie.
Czy za nami? Dziękuję, dobranoc!
Tak jest!
<laughs>
Dobra.
Nie.
No, też tak czuję.
Kurwa, dwóch jest, bo na mnie mają a...
Jeden powalony.
O kurwa. A to...
Jakby był jeden, to by jest pierdolę.
Dwóch zabiłem. Trzeci jest przed nami.
Próbuję.
Typ leci.
Ej.
No, jakiś dron.
Aha, no to fajnie. Wywaliłem z niego 40 nabojów, nie?
No ja pierdolę, jak zwykle prawie zabiłem typa, który leciał.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. Dwóch. Dwóch na mnie.
Hmm? Ja panowie czekam.
Przetrwać. 9. Biegnie za domek.
Mhm.
Więc tu będzie, no.
Co on kurwa robi? Co jest?
Zabiłeś go?
Pójdę.
No.
Nie widzę.
Po mnie goni.
Przeładowuję.
Jest tu.
Bounty target is down. Well done.
O Jezus, o Jezus, o Jezus.
Idę tam.
Tam jest, tam jest.
Okej. Jeden jest przy helikopterze jeszcze.
Ej, właśnie. Kurwa no.
Brawo.
Idę już do niego, gdzie on jest. No widzę go.
Brawo, o, brawo.
Dobra, fajnie.
Ten kurwa wszyscy rozbiera. O, jest!
Ej, Kelki.
Widzę.
Pierdolę.
Kurwa, leż macie ławcu jebany.
Sono ammazzare cacciato.
Dwóch zlatuje. Nalot na mnie.
Ten tam.
Leży.
Ej, ej, ej! Ale mnie jebany.
Pobite.
Jazda, jazda.
Łe, tu jest na plecach! Plecy, miara, miara, plecy!
Nie żyje.
Ja.
Dwóch jest z tyłu jeszcze, dwóch jest z tyłu.
Ja się przestraszyłem.
Na dole jeden.
Czekaj, leci.
Podchodzi. Powalony. Tu jest powalony.
Jest, będzie wchodził, będzie wchodził.
Nie żyje.
Tak jest można.
Kurwa,
Gas
no ktoś musiał pierwszy wyskoczyć.
Brawo.
Brawo, Adam.
Brawo. Brawo.
Dobra, ale